Jak Bibi odwiedził Monster Truck Show. Jednego razu Bibi postanowił wziąć udział w show z prawdziwymi Monster Truckami. Ogromnymi samochodami na ogromnych kołach, z potężnymi silnikami, które wykonują różne sztuczki.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Jaki duży! Prawdopodobnie waży całą tonę.
Tylko jedno koło takiej maszyny może ważyć 350 kg, czyli prawie 4 osoby dorosłe. A sam Monster Truck może ważyć nawet 5 ton. Jest jak 5 niedźwiedzi polarnych razem. Oho, świetnie! Super! Co teraz będzie? O, mamusiu!
Ajajaj! Wygląda na to, że stał się wypadek. Wydaje się, że ten biedak potrzebuje pomocy doświadczonego mechanika samochodowego.
Powinienem sprawdzić, czy mogę mu w czymś pomóc. Chodźmy razem. Dzień dobry, nazywam się Bibi i jestem mechanikiem samochodowym. Byłem na stadionie i zobaczyłem, że miałeś wypadek. Czy mogę ci w czymś pomóc? Muszę cię zbadać. O! Ajajaj. Nie widzę poważnych obrażeń, ale kaptur będziemy musieli wyrównać. Do tego potrzebuję dużego młotka.
Dzieci, pomóżmy Bibi i znajdźmy mu wielki młot.
Aha.
Młot pneumatyczny.
Nie. Dzięki temu narzędziu wygodniej jest rozszczepiać coś solidnego, na przykład kamień. To nie jest to, czego potrzebujemy.
Może nada się ten młotek?
O, młotek zabawka! Miałem taki w dzieciństwie.
O, może nada nam się młot?
Tak, potrzebujemy właśnie młotka. Dzięki niemu szybko dopasujemy wszystkie wgniecienia.
Hop. Świetnie! Wyrównaliśmy wgniecienia. Teraz malujemy ślady po wypadku i naprawianiu. No proszę! Teraz twój kaptur jest tak dobry jak nowy. Widziałem, jak próbujesz przeskoczyć stos złomu za pomocą trampoliny. Jak dla mnie, jako doświadczonego mechanika, wydaje mi się, że musisz zastąpić sprężyny amortyzatorów mocniejszymi. Dzięki temu staniesz się jeszcze bardziej skoczny. Właśnie to miałem na myśli. Tak. O. O. Sprężyna jest bardzo stara i najwyraźniej całkowicie zardzewiała. Teraz ją dostaniemy. Hop. Tak. Oj.
Bibi, bądź ostrożny.
Dobrze. Teraz musimy zastąpić wszystkie stare sprężyny nowymi. Ale potrzebuję waszej pomocy. Musimy znaleźć odpowiednie sprężyny. To jak?
Trzepaczka kuchenna?
<laughs> Za pomocą takiej kuchennej trzepaczki mama robi krem. To na pewno nam nie pasuje.
O, <laughs> tęczowa sprężynka.
Taka sprężyna zdecydowanie nie jest nam potrzebna. Wow, świetnie! Właśnie tego potrzebujemy. Gotowe. Wymieniłem twoje sprężyny. Teraz jesteś bardziej skoczny. Możesz wypróbować te nowe. Proszę bardzo. Super! Jestem pewien, że teraz możesz przeskoczyć przez każdą przeszkodę.
Bibi, dzieciaki, jesteście wspaniali. Udało się wam naprawić takiego giganta. Świetna robota. Jak Bibi pomógł maszynie do podlewania.
Cześć, dzieciaki! Dzisiaj jest niedziela. Dzień wolny. Na ulicy mamy piękną pogodę. Chcę iść do parku. Nie będę siedział w domu przez cały czas. Chodźmy na spacer. <laughs>
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku i już wszystko jest w porządku.
Ale nie wszyscy relaksują się w weekend. Maszyna do podlewania miała za zadanie oczyścić zimowe błoto z placu przed parkiem. I przyszła do brzegu rzeki, aby wypełnić beczkę wodą. Beczka pełna. I teraz nadszedł czas jechać do centrum miasta.
O! Ho, ho! Ale fajnie! Dzieci, zobaczcie! To jest maszyna do podlewania. Ma przed sobą zraszacze. Przez nie woda pod ciśnieniem jest rozpylana na asfalt i myje ulicę. Ho, ho! Co się stało? Maszyna do podlewania nie ma wody? To dziwne.
Naprawdę dziwnie. W końcu całkiem niedawno samochód wypompował całą beczkę z rzeki. Może samochód złamał pompę wodną?
Można to bardzo łatwo sprawdzić. Co się stało? Zobaczmy. Może naprawdę woda się skończyła? Sprawdzimy to. Ho, ho. O! Beczka pełna wody. Dziwne. Dlaczego woda nie płynie z rur? Pompa działa, mamy wodę. Co myślicie, dzieci?
Czy w beczce może być zła woda? Czy zraszacze się zepsuli? O, prawdopodobnie zatkała się pompa.
Sprawdzimy to teraz. Hejże, włącz pompę wodną. Nie, pompa pracuje. Wodę też widziałem. Woda jest normalna, czysta z rzeki.
Pozostały nam się tylko tryskacze.
Tak, sprawdźmy je. Musimy je zdemontować. Mam w samochodzie klucze. Teraz odkręcimy nakrętki i zdemontujemy tryskacze. Oj, nikt już od dawna tego nie robił. Trudno przekręcić, ale wydaje mi się, że teraz uda nam się usunąć jeden zraszacz. Ojoj.
Więc o to chodzi. To są małe karasie, które nie pozwalają na przepływ wody. Czy trafiłyście do rury, gdy samochód czerpał wodę? Biedne. Teraz was uratujemy. Skoczcie do mojego ceberka. Hop. Świetnie. Teraz odkręcamy drugi zraszacz i zabierzemy stamtąd rybki. Wygląda, że nikogo tam nie ma. Możemy z powrotem umieścić zraszacze. Ho! Wszystko gotowe. Teraz sprawdzimy. Włącz pompę wodną. To wszystko. Świetnie! Teraz możesz kontynuować mycie ulicy.
A co zrobimy z karasiami?
Oj, co mamy z wami zrobić?
Możemy je usmażyć na patelni, lub wypuścić do fontanny, lub zanieść do rzeki.
Dzieci, co o tym sądzicie? Co zrobimy z karasiami? Myślę, że są zbyt małe, żeby je usmażyć. Szkoda mi ich. Muszą dorosnąć. Dlatego wypuścimy je. Ale nie do fontanny. Wezmę je i wypuszczę do rzeki.
Dobra decyzja.
Hop! Płyńcie, karasie! I więcej nie trafiajcie do maszyny do podlewania. Do zobaczenia!
Oto jak Bibi spędził wolny dzień. Naprawił maszynę do podlewania i uratował karasie. A jak ty spędzasz weekend? Napisz w komentarzach. Cześć! Do zobaczenia ponownie. Jak Bibi pomógł znaleźć nową pracę autobusowi. Dzisiaj jest wielki dzień dla firmy transportu miejskiego. Z fabryki wysłano wreszcie kilkanaście nowych autobusów. W końcu starcy będą mogli przejść na emeryturę. Wielu z nich od dawna nie są w stanie wytrzymać tyle pracy. Cóż, ci, którzy nadal mogą pracować dla dobra miasta, zostaną wysłani na spokojniejsze trasy podmiejskie. Ale prawdopodobnie nie wszyscy są równie podekscytowani nowymi perspektywami. Jedź! Myślę, że tutaj ci pomogą.
Bibi to mechanik nasz, dziś usterce radę da. Malowanie, zmiana kół, wnet pomoże ci bez słów. Jego warsztat każdy zna, zrobisz tuning, dodasz gaz. Samochody stoją w rządku Wszystko jest w porządku.
Dobry wieczór. Powiedz proszę, co ci się stało? Postaram się pomóc.
I wtedy autobus opowiedział, że został wysłany na emeryturę po przybyciu nowych autobusów.
O!
On jest smutny. Pracował całe życie i nie mógł sobie wyobrazić, jakby to było nic nie robić.
Ajajaj.
Autobus czuje, że nadal może pracować. Nie chce rdzewieć z nudów.
Tak, ale historia. Poczekaj chwilę. Na pewno coś teraz wymyślę. Tak, tak, tak. Stary autobus. Eureka! Wymyśliłem! Możesz prowadzić tematyczne wycieczki po mieście. Przerobimy cię w stylu retro i będziesz pokazywał mieszkańcom miasta niezapomniane miejsca i opowiadać historie. Wszyscy na pewno będą zachwyceni. To jak? Zgadzasz się? Na początek odmalujemy cię i polakierujemy. Musisz być tak dobry jak nowy. Zobaczmy, który kolor będzie ci odpowiadał.
Może ta farba?
Nie, to jest jakoś zbyt przyziemne.
Może więc ten kolor?
<laughs> Nie, ten nie.
Czerwony.
Och ty, to jest to, czego potrzebujesz. Jesteś jak ze starych plakatów. Teraz szybko cię wypoleruję. Ho, ho. Czegoś dalej brakuje. Dokładnie. Wymienimy koła i opony. Tak, tak.
Spróbujmy.
Nie, to nie pasuje. Jest zbyt zwykłe.
A te?
Piękne, ale to nie retro.
Te powinni się nadać.
Naprawdę! To jest dokładnie to, czego potrzebujesz. Teraz szybko sprzątnę wnętrze. Wszystko jest gotowe.
Autobus był w siódmym niebie od szczęścia. Nie mógł znaleźć słów wdzięczności, ponieważ wyglądał po prostu wspaniale i czuł się tak samo.
Bardzo się cieszę, że mogłem ci pomóc. Koniecznie musisz mnie kiedyś zabrać ze sobą na wycieczkę. Powodzenia!
To był nowy rozdział w życiu starego autobusu dzięki pomocy Bibiego. Trasa wycieczki naszego bohatera stała się najbardziej popularna w mieście. I oczywiście autobus nie zapomniał o mistrzu Bibim. Na znak wdzięczności często zabierał go na wycieczki.
Cześć, przyjacielu! Czy śledzisz już mój kanał? Jeśli nie, to kliknij przycisk subskrybuj, a staniesz się częścią mojej drużyny. Zrób to szybciutko. Szykujemy dla ciebie kolejne fajne odcinki kreskówki. Daj łapkę, oglądaj dalej i baw się świetnie!